Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam z pierwszej Księgi Królewskiej z siedemnastego rozdziału od wiersza ósmego do szesnastego. I wtedy doszło go, to jest Eliasza, takie słowo Pana. Wstań i idź do Sarepty, która należy do Sydonu, i zamieszkaj tam. Oto kazałem pewnej tamtejszej wdowie, aby cię żywiła. Wstał więc i poszedł do Sarepty, a gdy wchodził do bramy miasta, oto pewna wdowa zbierała tam drwa. Odezwał się więc do niej tymi słowy: Przynieś mi nieco wody w naczyniu, abym się napił. A gdy ona szła, aby nabrać, zawołał jeszcze za nią: Przynieś mi też, proszę, kawałek chleba. Lecz ona odpowiedziała: Jako żyje Pan Bóg Twój, że nie mam nic upieczonego, a tylko garść mąki w dzbanie i odrobinę oliwy w bańce. Oto właśnie zbieram trochę drewna, potem pójdę i przyrządzę to dla siebie i dla mojego syna, a gdy to zjemy, to chyba umrzemy. Lecz Eliasz rzekł do niej: Nie bój się, idź i zrób, jak powiadasz, lecz najpierw przyrządź mi z tego mały placek i przynieś mi go, dla siebie zaś i syna swojego przyrządzisz później, gdyż tak mówi Pan Bóg Izraela. Mąka w garnku nie wyczerpie się, oliwy w bańce nie zabraknie, aż do dnia, kiedy Pan spuści deszcz na ziemię. Poszła więc i postąpiła według słowa Eliasza i mieli co jeść ona i on i jej rodzina dzień w dzień. Mąka w garnku nie wyczerpała się, oliwy w bańce nie zabrakło według słowa Pana, które wypowiedział przez Eliasza. Głód, jaki nawiedził wtedy Izraela i okoliczne państwa, był spowodowany suszą. Susza ta trwała trzy i pół roku i była Bożą karą na Izraelitów, głównie za odstępstwo od Boga, które najwięcej przejawiało się bałwochwalstwem. O suszę modlił się prorok Eliasz, który nie mógł znieść odstępstwa narodu. Bóg zatroszczył się o niego podczas głodu i posłał go najpierw do potoku Keryt, gdzie kruki mu przynosiły mięso i chleb, a gdy potok wyschnął, Bóg posłał go do Sarepty, do pewnej wdowy. Od niej Eliasz dowiedział się, że miała tylko garść mąki i trochę oliwy. Ona na pewno głodowała z swoją rodziną od dłuższego czasu, oszczędzając żywność, którą miała, aby jej wystarczyła jak najdłużej.
Ona wiedziała, że po wyczerpaniu ostatnich zapasów umrze śmiercią głodową wraz ze swoim synem i swoją rodziną. W tym właśnie krytycznym dniu, w którym ostatnie zapasy żywności się jej wyczerpywały, Bóg posłał do niej proroka Eliasza, aby się u niej stołował. Możemy sobie wyobrazić, jak ta biedna i zmartwiona wdowa była zaskoczona. Na pewno wtedy jeszcze dużo ludzi miało więcej żywności niż ona, ale Bóg nie posłał Eliasza do nich, bo by na pewno mu nic nie dali. Któż by w czasie głodu przyjmował stołownika, zwłaszcza takiego, który nie miał czym zapłacić za wyżywienie? Drodzy słuchacze, Bóg potrafi sam starać się o potrzeby swoich sług w takich czasach. On nigdy nie opuści tych, którzy Mu ufają i służą. Wierzę, że Bóg troszczył się o tę wdowę z Sarepty tak samo jak o Eliasza, bo by go nie posłał do niej. Zamiast do niej Bóg mógł posłać Eliasza do jakiegoś źródła lub innego potoku, w którym była woda, i tam mógł nadal go żywić mięsem i chlebem przynoszonym mu przez kruki. Bóg jednak wiedział, że ta wdowa, jej syn i rodzina nie mieli nic do jedzenia na następny dzień. Oni by wkrótce pomarli, gdyby Bóg nie zatroszczył się o nich. Eliasz tam poszedł nie tylko po to, żeby sam się żywić, ale żeby przy nim żywiła się wdowa i cała jej rodzina. Gdy Eliasz spotkał się z nią, to poprosił ją, żeby upiekła dla niego placek z mąki, która jej pozostała, i przyrzekł jej, że mąki i oliwy jej nie zabraknie, dopóki nie będzie padał deszcz. Jakaś inna kobieta na jej miejscu by powiedziała: obiecujesz mi gruszki na wierzbie, bo chcesz wyłudzić ode mnie ostatni kawałek chleba. Bóg wymagał wiary i gościnności przed dokonaniem cudu. Gdyby ta wdowa była samolubna i niewierząca w słowa Boże wypowiedziane przez Eliasza, to zjadłaby resztę sama i potem by zmarła z głodu. Jej gościnność i wiara uratowały ją od śmierci. Bóg pomaga tym, którzy pomagają innym. Bożą zasadą jest: dajcie, a będzie wam dane. Drodzy słuchacze, ta obietnica dotyczy nie tylko życia przyszłego, ale również doczesnego. Jeśli pomożesz potrzebującym, to Bóg pomoże również tobie, gdy znajdziesz się w potrzebie. W czwartym rozdziale Ewangelii Łukasza Pan Jezus powiedział, że za czasów Eliasza było wiele wdów w Izraelu, ale do żadnej z nich Eliasz nie był posłany, tylko do pewnej wdowy w Sarepcie pod Sydonem. To było bardzo smutne, że w Izraelu wtedy nie było miejsca dla proroka Bożego Eliasza.
Zacząwszy od króla i skończywszy na biednych wdowach, wszyscy by nie przyjęli Eliasza na takich warunkach, na jakich przyjęła go wspomniana wdowa fenicyjska. Zastanów się, przyjacielu, czy ty byś przyjął kogoś podczas głodu i czy byś dał mu ostatni kawałek chleba tak jak ta Fenicjanka. Jeśli byś tego nie uczynił, to nie możesz oglądać cudów Bożych. Fenicjanka nie tylko miała współczucie i miłość do bliźniego, ale także wiarę. Ona wierzyła, że Bóg może cudownie rozmnożyć nawet małą ilość pokarmu, którą posiadała. Przyjacielu, czy miałbyś taką samą wiarę, gdybyś się znalazł w takiej sytuacji? Jeśli nie, to nie mógłbyś oglądać cudu. Pismo Święte zawiera opisy wielu cudów i zachęca nas do wiary w niemożliwe rzeczy. Jeśli nie wierzysz Mu, to nie możesz oglądać cudów. Tam czytamy, jak Pan Jezus powiedział: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a otworzą wam. Drogi słuchaczu, czy kiedykolwiek prosiłeś Boga o pomoc w sytuacjach bez wyjścia? Jeśli nie, to zacznij Go prosić z wiarą, a zobaczysz cuda w swoim życiu. Przypuszczam, że nie potrzebujesz prosić Boga o cudowne rozmnożenie chleba, bo nie umierasz z głodu, ale wiem, że możesz mieć inne potrzeby. Możesz znajdować się w niewoli grzechu lub możesz być przykuty do łóżka przez chorobę. Pamiętaj, że Pan Jezus uwalnia z grzechów i uzdrawia z chorób dzisiaj tak samo jak dawniej. Proś Go więc z wiarą, a będziesz oglądał cuda w swoim życiu. Amen.